Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie u Amatora w kuchni. Mam na imię Michał, a dzisiaj zrobimy sobie pyszne pierogi. Co nam będzie potrzebne do pierogów, za chwilę Wam pokażę. A w samym filmie Wam pokażę, jak zrobię ciasto na pierogi, no i oczywiście farsz. Farsz będzie yy, z grzybów oraz kapusty, no i z mięsa drobiowego. Także zaczynamy, nie ma co ściemniać, do roboty. Pokazuję Wam, co będzie nam potrzebne do naszych pierogów. Na ciasto mąka, tu mam pszenną mąkę do pierogów, taka jest fajna, specjalna, i odrobina margaryny, tak około ćwiartki, to i gorąca, wrząca woda. To będzie na ciasto. Na farsz dla dzieci tutaj będę robił z piersi. Pierś będzie ugotowana, yy, przemielona z odrobiną masła, żeby nie była taka sucha. No i dla dorosłych będzie tutaj kapusta kiszona i grzybki, czyli farsz z kapustą i grzybami. I dla dzieci takie coś. No to co? Zaraz Wam wszystko po kolei będę pokazywał, jak robić. No i oczywiście jeszcze z przypraw to będzie potrzebny pieprz i sól. Słuchajcie, co pierwsze zrobię? Pierwsze to ja sobie będę robił na farsz, czyli sobie wezmę i, i ugotuję fajnie piersi nasze. Od razu ugotuję wstępnie też nasze grzyby z kapustą. Grzybki opłukałem tutaj fajnie, pod grzybki tutaj mam i teraz ja sobie kapustę delikatnie pokroję. W sumie nie muszę, ale tak dla zasady. I tak ona będzie później przemielona w maszynce razem z grzybami. Wsadzamy i zalejemy to wodą i będziemy gotować. I to na razie tyle. Oczywiście do naszego farszu nie może zabraknąć cebulki, którą fajnie podsmażę na maśle i później to razem z kapustą, z grzybami przemielimy. W międzyczasie ja tutaj do farszu, który nam się gotuje, wrzuciłem kostkę rosołową oraz do piersi, do piersi z kurczaka, które tam nam się gotują, również dałem kostkę, aby ten wywar trochę to mięsko nabrało smaku, a tutaj kapusta też. Dobra, teraz kroimy to w piórka i podsmażamy na maśle.
Cebulę mamy skrojoną. Na patelnię wędruje ćwiartka kostki masła. Niech to się nam fajnie rozpuści. I za chwilę podsmażymy naszą cebulę. Pięknie robota idzie. Za chwilę będziemy mieć wszystko gotowe i będziemy działać dalej. Będziemy to wszystko odcedzać i po kolei Wam pokażę jeden farsz i drugi farsz. Pierś mamy ugotowaną. Robię farsz teraz tylko i wyłącznie dla dzieci. Dzieci bardzo lubią, także pierś gotowana powędruje teraz do maszynki. Przemielimy i doprawimy to sól, pieprz i odrobina masła. I to wszystko. Proszę bardzo, pierś zmielona i teraz dajemy masło. Dodamy ćwiartkę masła i doprawimy to pieprzem i solą. I to wszystko. Musimy oczywiście spróbować tego, jak to będzie smakowało. I to jest sposób na pierwszy farsz dla dzieci. Ja to delikatnie teraz zmieszam z naszym masłem i za chwilę, jak ja to rozmieszam, to skosztuję i będę wiedział, czego jeszcze dodać. I proszę bardzo, pierwszy farsz drobiowy mamy zrobiony, typowo dla dzieci, bez farfocli, takie jakie moje dzieci lubią, pierogi z mięsem drobiowym. Super. I za chwilę drugi przepis na farsz z kapusty z grzybami oraz cebulką. Proszę bardzo, sposób drugi, jeśli tutaj mamy już, odcedziłem sobie kapustę z grzybami, jest ugotowana i do tego doje, dajemy naszą podduszoną cebulę z tym masełkiem, co tu jeszcze została, i to wszystko teraz przez maszynkę powędruje, a potem tylko doprawimy.
No to zaczynamy mielić. Proszę bardzo, farsz przemielony. No i teraz oczywiście pieprz do smaku i odrobina soli. I zaraz tego, zaraz tego skosztujemy. Przemieszamy. Patrzcie, jak fajny farsz wyszedł. Grzyby, cebula i kapusta. Jest dosyć sporo. Sądzę, że tego wszystkiego raczej nie wykorzystam. Ile pójdzie, to pójdzie. Dobra, skosztujemy. No, farsz, farsz rewelacyjny. No a teraz nam została najciekawsza praca. Musimy zrobić teraz ciasto na pierogi, czego osobiście nie lubię. Samo ciasto jest proste, natomiast później wałkować należy takie cieniutkie. No to co, pokazuję Wam teraz, jak zrobić ciasto. Słuchajcie mnie teraz, ciasto zawsze robiłem na oko, więc te proporcje ja Wam później podam mniej więcej, ile yy, potrzebuję na to ciasto. Na pewno pójdzie yy, ćwiartkę kostki margaryny i wrzątek. Wrzątek. Pamiętajcie, margarynę zalejemy wrzątkiem, a do tego potem będziemy dodawać yy, mąkę pszenną i będziemy to łyżką, pamiętajcie, żebyście się nie poparzyli, łyżką będziemy to mieszać, tak aby to ciasto później miało konsystencję ciasta. Także ja Wam to teraz pokażę, a później postaram się mniej więcej Wam podać, jakie miałem proporcje. No to robimy. Ja sobie postawię wodę. Słuchajcie, tutaj dajemy ćwiartkę kostki margaryny do miski. Ja to sobie od razu fajnie na takie mniejsze kawałki poprzecinam. Ja tutaj wstępnie, wstępnie mam trzysta gram mąki, ale czy to starczy? trzysta pięćdziesiąt gram mąki, czy to starczy? Nie wiem, zobaczymy. I tutaj przygotowany mam kubek, taki kufelek. Nalejemy wrzątku, zalejemy i będziemy widzieć ile, co i jak.
Na początku dam na razie połowę tej moje, tego mojego kufelka wody wrzątku. Zobaczymy, roztopimy, roztopimy tą margarynę. Powiem Wam, że ciasto wychodzi bardzo fajne, bardzo dobre, elastyczne, mięciutkie. Więc roztapiamy. Sądzę, że na pewno to będzie mało z tego, co widzę na nasze ciasto. Także ja... To zależy, ile też ciasta chcecie, prawda? No bo wiadomo, że jak na dziesięć pierogów, to nie zrobicie z takiej proporcji. To już będziecie musieli kombinować sami później. Ja tutaj będę miał, nie wiem, z pięćdziesiąt pierogów. Także ciasta troszeczkę będę potrzebował. Dobra. Jeszcze troszeczkę doleję, bo tej wody będę miał mało. Następne tutaj pół, czyli mamy cały, ale dolejemy jeszcze trochę. Dobra. No i teraz, i teraz stopniowo będziemy dosypywać naszej mąki. Tak, aby ciasto nabrało fajnej konsystencji. trzysta pięćdziesiąt jeszcze, widzicie, jeszcze trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt gramów mąki na razie mam i za chwilę ja tutaj będę musiał wsadzić moją rękę i to mieszać. Dobra. Jestem gotowy. Jestem gotowy na działanie. Ja sobie łyżkę tylko wezmę i sądzę, że tej mąki będę miał mało, ale sprawdzimy. Gorące. Gorące, ale na pewno mąki już widzę, że jest mało, więc jeszcze dosypiemy. trzysta pięćdziesiąt. Zobaczymy, gdzie tu jest mąka. trzysta pięćdziesiąt, czterysta, pięćset. pięćset gram. I ja teraz to mieszam w tej chwili. Zobaczcie, jak jest mięciutkie, puszyste ciasto, naprawdę ekstra. To już musicie widzieć, zobaczcie. Jeszcze troszeczkę. pięćset gram ciasta, mąki. I już, już pięknie się zaczyna wyrabiać. Cudowne ciasto.
Pamiętajcie, żeby od razu ręki nie wsadzić do wrzątku, do tej roztopionej margaryny, tylko dosypać mąkę i wtedy działać. Piękne, elastyczne ciasto, mięciusieńkie. Hm, coś cudownego. I ugniatamy. Gdybyście widzieli, że naprawdę jeszcze macie to klejące bardzo to ciasto, to delikatnie podsypujcie, a na pewno na Wam wyjdzie. Ja Wam podałem proporcje takie, jakie mniej więcej powinny mi starczyć, mam nadzieję. Jeszcze troszeczkę podsypię, już jest prawie dobre, nie za dużo. To już później będziecie musieli sami sprawdzić, jakie jest, jaka jest konsystencja tego ciasta i wyrabiać. Tak, aby nie kleiło się do ręki i ciasto było elastyczne. Proszę, wszystko mi elegancko odeszło od ręki, a ciasto mamy takie. Proszę bardzo, najlepszy sposób, wypróbowany mam sposób na ciasto, także ciasto gotowe. Proszę, elegancka kula. I później my sobie będziemy to dzielić na kawałki i wałkować, czego nie lubię robić. No a teraz, tak jak widzieliście, ciasto zrobione. No i teraz będę wałkował i później pomalutku formował na ciasto na pierogi. Także zapraszam za chwilę. No i teraz ta praca, której nie lubię, czyli podsypuję sobie sto, no akurat nie mam stolnicy, nie dorobiłem się jeszcze. <laughs> Także podsypujemy sobie stolnicę mąką. Bierzemy sobie kawałek ciasta. Ja sobie tu pozwolę w ten sposób zrobić. No i zaczynamy rozwałkowywać. I zobaczcie, ciasto mamy rozwałkowane bardzo cieniutko. No i teraz przychodzi nam z pomocą. Ja mam akurat taką szklankę. No i teraz wycinamy nasze początki pierogów. Nakładamy nasz farsz.
Nakładamy nasz farsz. Oczywiście to są małe pierogi i zawijamy takie małe uszka. Słuchajcie, a ja to jeszcze zrobię w ten sposób, że aby fajnie to wyszło, to jeszcze widelcem pięknie złączymy i nasz pieróg jest gotowy. Proszę. To jest początek. Może zrobię większe, ale w ten sposób robimy pierogi i zobaczymy się, jak będziemy mieć to wszystko już gotowe, żeby Was nie przynudzać. Tak jak widzieliście, roboty jest troszeczkę przy pierogach, ale efekt końcowy wspaniały, naprawdę. Polecam i jak będziemy mieć zrobione, to zobaczymy się wtedy. Taka moja rada, abyście za cienkiego znowu tego ciasta nie robili, bo wam później będzie się źle lepiło te pierogi, będą wam się rozwalały, także troszeczkę grubsze, ale nie za grube. Będziecie widzieć po pierwszej części, jak zrobicie ciasto, jak rozwałkujecie, jakie będziecie mieli to ciasteczko i jak wam się będzie lepiło. Zobaczycie sami, nie jest to trudne. A, proszę. Ach. Robota idzie. Krążki się robią. Produkcja trwa. Zobaczcie. Ja nie robię tak bardzo cienkich. Jeszcze raz wam pokażę, no, żeby się nie rozwalały. Jest w miarę fajne. Zależy, jakie chcecie duże te pierogi mieć. Ja akurat mam największy kaliber taki w domu i a później to już same giganty, więc te pierogi wyjdą jak wyjdą. A ilość wam później podam, jaka mi wyszła. Oczywiście przy lepieniu pierogów pomogła mi moja wspaniała żona, która no, gdyby nie ona, no to bym się fest namęczył. Także dziękuję serdecznie żonie, która jest dzielna i lepiła te pierogi. Praca doszła końca. Słuchajcie, wyszło mi sześćdziesiąt pierogów, wyszłoby mi więcej, ale z tej proporcji, co wam pokazałem, ale brakło mi farszu, więc jest sześćdziesiąt pierogów i dla naszej sześcioosobowej rodziny w zupełności starczy. Mały Franek jeszcze nie będzie jadł albo spróbuje. Już wam pokazuję, jak to wszystko fajnie wyszło.
Proszę bardzo. Tutaj jakie większe i tutaj. No a teraz jeszcze oczywiście do tego pójdzie cebulka podsmażona na patelni, tak żeby to później było fajnie te pierogi podać z cebulą. No a teraz my y, przygotowywujemy się do zagotowania wody. Wciepniemy to stopniowo i będziemy się cieszyć naszym pysznym obiadem. Także jak coś, to zapraszam już na stół na gotowe danie. I proszę bardzo, tak się prezentują nasze pierogi. No, rewelacja, proszę. Tutaj mamy cebulkę podduszoną na masełku i pierogi z kapustą i grzybami. I pierogi tutaj mamy z mięsem drobiowym. Także co? Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. A ja pierwszego pieroga otworzę i Wam pokażę, jak wygląda w środku. Proszę, wiem, że on jest suchy, ale zobaczcie. Tak się prezentuje, typowo dla dzieci, też go skosztuję. Także mm, pyszne, mięciutkie ciasto. I do tego cebula. A teraz pierog z kapustą i grzybami. Proszę bardzo, też w środku fajnie nadzionko jest i go też skosztujemy. No, powiem Wam, niebo w gębie i ta, do tego ta cebula. Polecam gorąco. Także pozdrawiam Was serdecznie, Amator w kuchni. No i wiadomo, kupa roboty była, ale warto. Cześć.